Witam, ja jestem WitexOne i zapraszam na zwykły odcinek z Minecraftem. Dzisiaj zajmiemy się testowaniem różnych tekstur packów, które sobie ściągnąłem. Znajdują się one tutaj, jest ich dość sporo. Normalny texture pack wygląda tak, że wszystko normalnie, wiecie chyba, jak to wygląda, przecież większość gra na takim. Ale dzisiaj zajmiemy się innymi teksturpakami, a więc zaczynajmy. Więc kolejny texture pack będzie się nazywał jak Jollycraft. Zobaczmy go. Wygląda jak wow, trochę dziwnie. To są moje wilczki, też jakoś jakby, nie wiem, wilkołaki w okularach, nie wiem. <laughs> Słońce też dziwnie, szklarnia też, nie wiem, czy będę na nim grał. Bo jeśli znajdę jakiegoś fajnego teksturpaka, to może na nim sobie pogram. Ekwipunek, no dość fajny, ale niektóre itemy nie są zbyt fajne. Ale to mniejsza o to. A więc teraz zobaczymy innego teksturpaka. Lord Trilobites. Nie wiem. Zobaczmy go sobie. O, tak normalnie widać trochę. Niektóre rzeczy to się nie zmieniły. Domek dość fajnie wygląda. Ekwipunek też. Może. Obrazy takie. Tu nie wiem, chyba gast. Tutaj nasz magazyn, to zobaczmy. Cobblestone, różne takie. Zobaczmy tu. Diamenty, nic tu się nie zmieniło. Tu też dość, ale to mniejsza o to, a więc zobaczmy kolejnego teksturpaka. MC, nie wiem, dobra, Gargamels, Gargamelki. O, to coś ciekawego. Ekwipunek, zobaczmy. Mięso strasznie dziwne. Szkło dość fajne. Craftingi nie za bardzo. Trochę brzydki taki. O, słońce, co to jest? Chyba lol. Pff. A, już się noc robi. Ale to... Poczekajcie. Pójdziemy sobie do łóżka. Do łóżka, do łóżka. I zobaczymy, jak słońce wygląda. Bo to chyba lol jest. Taki, wiecie, buźka lol. To się teraz prześpimy.
O dobra, dobra. Czyli no, miałem rację. To jest LOL, LOL. Dobra. Nie wiem, no chyba to się nazywa LOL, ta buźka. Według mnie tak. A więc texture pack to taki dziwny trochę. Zobaczmy kolejnego. Morbid Craft. Czerwony, jak widać na razie. OMG, nie wiem, Jezuśku. Straszny. <laughs> Okej. Nie, nie będę na nim grał. Nawet się nie odważę. Nawet nie wiem, co to jest niektóre. Co to jest? Mięso? Nie. Oko. Jej. Wieża. Fu, fu, fu. Straszne. A drzewa to dopiero coś. Nie, nie, nie. <laughs> Na pewno nie będę na nim grał. Paincraft. Czy jakoś tak. Zobaczmy sobie. Wow, wow. Wszystko szare. Szare, tylko drzewa jakoś zielone. Kwipunek to taki nie za bardzo. No, za bardzo, za bardzo. Dobra, nieważne. Słoneczko zobaczymy. Śmieszne. <laughs> Nie, nie, nie. Głupi texture pack. Patrzcie, jak się dziwnie rozwala. Zobaczymy wnętrze domku. O, w ogóle nawet nie rozróżnię kolorów. Straszne. Nie. Bierzemy następnego. Playcraft. Zapowiada się może ładnie. Ale czy tak jest, no to nie wiem. <laughs> Ojej. O, dziwne. Dziwne. Powiem. Ale to mniejsza o to, to drzewa takie. Patrzcie, jak się dziwnie rozwala. A sobie pójdziemy do T, O, M. Nie, co to jest? Tęczowe? Netherrack? Zaraz pójdziemy do Netheru i to sprawdzimy. Wow, wow, wow. O, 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 o. Okej. Tęczowe wszystko trochę dziwne. Ojeju. Straszne, straszne. Dobra, bierzemy kolejnego teksturpaka. <laughs> Pokepack. O, co to jest? Wszystko czerwone.
Zaraz zobaczymy normalny świat. Drzwi w ogóle, ale straszne. Nie straszne, tylko dziwne. Wilki. Może fajne. Tu niektórych nie mogę rozróżnić. Piasek też dziwny. Rozwala się też jakoś kosmicznie. Domek brzydko wygląda, drewno też. Nie. Daję temu tekstu, no kurde. No, tej, tym czy, temu czemu. Ojej, temu czemuś daję pałę. W ogóle straszne. Kurde, co ja tak mówię dziwnie. Dobra. Bierzemy następnego <clears throat> tekstur paka. Nie wiem, nie nazwę go jakoś strasznie dziwnie się nazywa. Dobra, ale zobaczmy sobie. O. Dziwnie. Dziwnie bardzo. Wszystko jakieś takie z gry Portal. Bo grałem kiedyś w tą grę. Nazywa się Portal i dość fajna gra. Trochę podobne itemki są. O, trzcina niebieska? Dziwne. Na pewno nie będę na nim grał, bo zobaczmy. Kilofy fajne, wszystko te, tylko inne itemki to są dopiero masakra. Dobra, bierzemy następnego. Quendary. Quendary, nie wiem. O, tu coś ciekawego jest. Bardzo ładny, jak widać na razie. Chyba CTSG na nim kręci poradniki. Tak mi się wydaje. Bo drzwi to właśnie jest najlepsze. Są najlepsze. Lubię takie. Fajnie wszystko wygląda, szkło też. Może będę na nim grał. Bardzo fajne. Dobra, bierzemy następnego teksturpaka. Samus. O, co to jest? Co to jest? Co to za kolory są? Ale łóżko, jej. Trochę dziwne. Nie. Ojej, kolory jakie. Ja bym nie rozróżnił żadnych kolorów. Gdyby wkuł to na pamięć, to może jeszcze, ale tak to strasznie dziwnie jest. Sandstone z różowy. Niektóre drzewa też różowe? Dziwne, dziwne. Powiem szczerze.
Dobra. Spacecraft, czy jakoś tak. Tu kosmiczny chyba jakiś będzie. Bo już gwiazdki jakieś się pokazują. Fuh, chyba miałem rację. Co to jest? Pochodnie? Ale dziwne wszystko. Dziwne, dziwne, dziwne. Co to jest? To wilki są takie zielone? Chyba to specjalnie taki kosmiczny. Ale nie wiem, znajdźmy jakiegoś zwierzaka może. On też może jakoś będzie wyglądał. Ale... O nie, to są wilki tylko. Latające pochodnie. Wszystko, nie wiem, łóżko niebieskie. Dobra. To bierzemy następnego. O, już niewiele zostało. Tetriscraft. Zobaczmy go sobie. Ciekawy, fajny nawet. Ciekawy, ciekawy, tylko trochę dziwnie wygląda.